To nie życie jest trudne, to raczej trudności są drogą. Życie stawia przed tobą konkretne trudności, aby nauczyć cię determinacji, wytrwałości, cierpliwości, systematyczności i ducha ofiary. A ponieważ modlitwa to sprawa życia, to przyjaźń z samym Bogiem, dlatego też wymaga od ciebie po prostu trudu. I właśnie od zaakcentowania wartości trudu Teresa od Jezusa zaczyna swój mały traktat duchowy o modlitwie i jej stopniach, który znajduje się w Księdze Życia, a dokładnie w rozdziałach od 11 do 22. Posługując się przestrzenią ogrodu, który jest symbolem wnętrza człowieka, święta pokazuje, jak modlitwa, czyli relacja przyjaźni z Bogiem, nawadnia twoje duchowe obszary. I tak pierwszy stopień tej przyjacielskiej relacji Teresa przyrównuje do czerpania wody ze studni za pomocą wiaderka. Mówiąc dobitnie, to modlitwa trudu. Święta opisuje zagadnienie w rozdziałach od 11 do 13, gdzie stwierdza: o początkujących w modlitwie wewnętrznej można powiedzieć, że są podobni do ludzi ciągnących wodę ze studni, co, jak mówiłam, wiele im sprawia trudu. Zachęcam Cię oczywiście do osobistej lektury tych fragmentów. Co dzieje się na tym etapie? Dlaczego takie porównania? Dlaczego taki trud? Otóż ten trud wynika ze zmiany życia. Poznałeś prawdę o sobie i teraz trzeba coś z tym zrobić. Powierzchowność, byle jakość, chodzenie na kompromis, to wszystko czyniło życie może pozornie łatwiejszym, ale bardziej smutnym i wyrachowanym. A teraz walczysz o wielkie sprawy, o siebie, o przyjaźń z samym Bogiem, o własne wnętrze pełne Boga.
W taką przyjaźń trzeba się zaangażować i by być jej wiernym. Oczywiście wielokrotne wpuszczanie wiaderka do studni i powolne podlewanie ogrodu bardzo kosztuje. Tym bardziej, kiedy wiaderko jest tylko w połowie wypełnione, <laughs> a czasami nawet zupełnie puste. Jakie wskazówki daje Teresa w takim stanie? Pisze. Cóż wtedy uczyni taki, który przez długie dni widzi w sobie samą tylko oschłość, niesmak, znękanie i taką bezskuteczność swojej pracy w chodzeniu do studni i szukaniu wody? Nieraz mu się zdarzy, że od zmęczenia ani rąk nie zdoła podnieść, ani się zdobyć na żadną pobożną myśl. Cóż więc, pytam, uczyni ogrodnik w takiej swojej niedoli? Niech się pociesza, niech się weseli, niech sobie uważa to za największą łaskę, że dano mu pracować w ogrodzie tak wielkiego monarchy, że tak pracując podoba się jemu i że w tym ma na celu nie własne zadowolenie, ale zadowolenie jego. Niech go wysławia ustawicznie, iż takie mu zaufanie okazuje, widząc, jak on z taką pilnością wykonuje pracę przez niego mu zleconą, choć Pan mu żadnej nie daje za to zapłaty. Niech modlitwy nigdy za nic nie opuszcza, ale raczej wciąż się utwierdza w mocnym postanowieniu, że chociażby ta oschłość miała trwać całe życie, on nie dopuści, by Chrystus upadł pod krzyżem. Przyjdzie czas, że za wszystko otrzyma zapłatę. Niech się nie lęka, by miała być stracona jego praca. Dobremu Panu służy i oczy jego na nim spoczywają. Jakkolwiek by go napastowały złe myśli, niech się nimi nie trwoży, ponieważ i świętemu Hieronimowi diabeł także na puszczy podsuwał pokusy. Ten trudny etap czerpania wody wiaderkiem jest ci bardzo potrzebny, gdyż to właśnie wtedy uczysz się przyjaźni z Bogiem poprzez wierność i zaufanie, niezależnie od nastrojów i przeżyć. Modlitwa nie jest sprawą czucia. Tutaj raczej walczysz ze zniechęceniem, lenistwem i byle jakością. W ten sposób kształtujesz osobisty kręgosłup modlitwy i rdzeń przyjaźni z Bogiem. Dlatego mimo trudności, zniechęcenia, a może wręcz i nudy, nie poddawaj się.
Nawet jeśli nie doświadczasz pokrzepienia od Boga, to te twoje zmagania mają sens i kiedyś ten czas okaże się bezcenny. Nie można go też ominąć, dlatego osoby, które w swej drodze ten czas trochę przeskoczyły, i tak będą musiały tu wrócić, by nauczyć się wytrwałości i determinacji. Od razu dodam, iż Teresa w dużej mierze, bo prawie 20 lat swego zakonnego życia przeżyła w takim stanie modlitwy trudu. Zresztą sama to dobitnie zrelacjonuje. Nurzałam się blisko 20 lat w tym burzliwym morzu, wciąż upadając, to znów podnosząc się i to słabo tylko, i potem znowu upadając, i wiodłam życie tak przeciętne i dalekie od doskonałości, że grzechy powszednie prawie za nic sobie miałam, a śmiertelnych, choć się wystrzegałam, to nie tak, jak się należało, bo nie unikałam niebezpieczeństw. Takie życie, rzec mogę, należy do najsmutniejszych, jakie sobie można przedstawić, bo ani się Bogiem nie cieszyłam, ani nie miałam zadowolenia ze świata. Gdy używałam przyjemności światowych, wspomnienie na to, co winna jestem Bogu, sprawiało mi udręczenie. Gdy byłam na samotności z Bogiem, przywiązanie światowe rozstrajało mnie. Jest to wojna tak ciężka, że nie rozumiem, jak mogłam ją wytrzymać, choćby jeden miesiąc, a cóż dopiero przez tyle lat. A co dokładnie dzieje się na tym etapie? Otóż dzielny i godny podziwu człowiek z wiaderkiem u studni słyszy już Boga i pragnie za nim iść. On tęskni za nim, chciałby już być doskonały. A to dopiero początek drogi. Jest na modlitwie, ale nie jest z niej zadowolony. Czyta Słowo Boże, ale nie wszystko rozumie. Pomaga innym, ale wie, że może jeszcze więcej. Odczuwa ciągły niedosyt w odpowiedzi na Boże zachęty. Przez to czuje się również rozczarowany sobą, a czasami nawet zdenerwowany. Chce więcej, ale nie wie jak. A tutaj tak naprawdę nie chodzi o to więcej, chodzi o wytrwałość w robieniu tego, co teraz mogę. To tak naprawdę walka z zapędami szybkiego efektu.
Bóg mówi i pokazuje ideał, a ty zrób tyle, na ile cię stać dzisiaj, z nadzieją, że kiedyś zrobisz więcej. Teraz twoim zadaniem jest wsłuchiwanie się w głos Boga i robienie tego, co możesz. Niech nie gasi cię frustracja i niemożność adekwatnej odpowiedzi. Cierpliwie znoś braki własnej natury. Teraz liczy się tylko wytrwałość. Po prostu próbujesz. Wrzucasz wiaderko do studni i wyciągasz. To szkoła bezkompromisowości, całkowitości i oddania się do reszty sprawie. To ciągła walka ze zniechęceniem. To oddalanie pokus pośpiechu i posługiwanie się raczej prostymi środkami. Tutaj próbowanie jest najważniejsze, bo chodzi o siłę i hart woli. Ten sposób podlewania to kuźnia osobowości i kształtowanie twojego charakteru. Mówi przecież święty Augustyn, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Jeśli zaś chodzi o sam sposób mówienia Boga na tym etapie trudu, to ten Jego głos nie będzie takim spokojnym, wewnętrznym odczuwaniem. Jego podpowiedzi pojawią się raczej w spotykanych osobach, wydarzeniach, książkach, homiliach, próbach, cierpieniach czy chorobach. Bóg tutaj posługuje się bardzo prostymi i ubogimi środkami, czasami takimi, które na pierwszy rzut oka odrzuciłbyś. W ten sposób uczysz się słuchać tego prostego mówienia Boga. Uczysz się otwartości na Jego zwyczajność. Walczysz z racjonalizacją Jego najprostszych dotknięć. Bóg mówi prosto, a zobacz, ty czasami od razu tłumaczysz sobie, <laughs> że tak być nie może, że to nie będzie przychodziło od Boga, bo jest takie zwyczajne. Wiem, że wiele twoich modlitw jest raczej wyznaniem niemożności modlenia się, ale spokojnie, to już jest modlitwa, bo twym skarbem jest twoja tęsknota za Nim, a tutaj właśnie najbardziej chodzi o silną, wytrwałą tęsknotę, pragnienie Boga i życie wraz z Nim. Jak zatem na tym etapie powinna wyglądać konkretna praktyka modlitwy osobistej? Otóż powinieneś podczas modlitwy wewnętrznej stosować zasadę przymusu. Walcz ze swoim leniem i hartuj wolę, by być mimo wszystko na modlitwie. Trudź się umysłem, by ten rozważał i medytował. Mobilizuj wyobraźnię, by ta tworzyła obrazy. Ponadto ciągle wspomagaj się liturgią, lekturą duchową, Słowem Bożym, obrazem lub przyrodą.
Na tym polega właśnie to wrzucanie wiaderka do studni niezależnie od ilości czerpanej wody, którego celem jest zaprzyjaźnienie się z samym Bogiem. Poprzez ten etap trudu modlitwy jesteś powołany, by skupić swoje zmysły, próbować przebywać sam na sam z Bogiem, rozmyślać nad swoim życiem i życiem Boga, zanurzyć się w Nim i Jemu oddawać własne życie. Jak to ma wyglądać w praktyce? Otóż jak najczęściej stawiaj siebie w obecności Chrystusa. Z Nim rozmawiaj i proś Go o pomoc w swoich potrzebach oraz skarż Mu się w swoich utrapieniach i ciesz się z Nim w swoich pociechach. Rozważaj mękę Chrystusa. Zastanawiaj się nad swoim przeszłym życiem i zobacz, jak On, Bóg, mimo wszystko cię prowadzi. Uobecniaj się przed Chrystusem, czyli zajmuj się Jego życiem. Rozkochaj się w Jego człowieczeństwie. Otwieraj się na Jego obecność. Przedstawiaj Mu wszystkie swoje sprawy, te przeszłe, ale też bieżące wyzwania i przyszłe zamiary. Dziel się z Nim trudami i radościami. Po prostu szukaj na różne sposoby kontaktu z Bogiem. Oczywiście to tylko niektóre z podpowiedzi Teresy na ten czas. Ponadto nie zniechęcaj się oschłością. Nie stawiaj jej oporu, bo to dopiero rodzi cierpienie. Jeśli będziesz walczyć z oschłością, modlitwa stanie się okrutnie męcząca. Po prostu zaakceptuj własną niemożność modlenia się, bo to na czas posuchy najlepszy sposób modlitwy. Zwyczajnie bądź. To wytrwała praktyka cichej modlitwy uspokaja. Trwaj na niej niezależnie od efektów. A taka postawa nauczy cię stałego pokonywania swej woli. Pozytywnym elementem tego etapu jest fakt, że człowiek mimo ogromnego trudu jest tutaj ufny Bogu, wyjątkowo zdeterminowany, przede wszystkim gotowy na dalszą walkę. To ty walczysz z sobą, walczysz z pokusami szatana. Nabywasz przyzwyczajenia i wzrastasz nie tylko poprzez rozum i myślenie, ale przede wszystkim przez silną wolę.
Zachęcając Cię do takiego trudu, Teresa oczywiście udzieliła tych wskazówek z perspektywy wielu lat swoich własnych doświadczeń i walk. Zatem za jej przykładem podążaj z uporem, radością i delikatnością, nie licząc na pieszczoty i pociechy. Codziennie przyjmuj próbę oschłości i nie opuszczaj modlitwy, chociażby studnia nie dawała ani kropli wody. Nie zwracaj też uwagi na rozproszenia, które są nieodzowne. To po prostu element drogi. Działaj z wolnością ducha wobec własnych niedostatków i bezsilności. Tyle na dzisiaj. Jeśli nie obejrzałeś jeszcze dwóch wcześniejszych odcinków, to koniecznie zrób to od razu. Jednocześnie, gdybyś chciał wesprzeć finansowo produkcję tej serii, to wszystkie informacje, jak to uczynić, znajdują się w opisie i w pierwszym komentarzu. Z góry bardzo dziękuję i do zobaczenia w trzecim odcinku naszego wspólnego budowania fundamentu modlitwy. Pozdrawiam najserdeczniej, ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.